Siemaneczko, z tej strony M R Serpent, a dziś jest ze mną pan Lagus.
Pan Lagus i lagujemy znowu.
No. Yy, I tak. W tle wielkie drzewo.
Znowu po raz drugi.
Yy. Dobra, no to ludziska, ja robię F pięć i Lagus ścinasz, dawaj.
Nie, nie mam y, trzy żelaza, bo inaczej mi wiesz, co się stanie.
Yy, tak. No to masz trzy żelaza. Ja tutaj sobie zbrójkę swoją ubiorę.
Uuu, jej, lecę, lecę, lecę.
Dobra, czekaj, czekaj. Dobra, dobra i dawaj.
Dun, dun, dun.
To już chyba dzisiaj jest czwarty odcinek Minecraft Przygody Elfów i naprawdę to jest epickie.
Dobra. Y, już za te drzewo dostałam półtora staka.
Wiesz co, Lagus, musimy popolować trochę na mopki.
No wiem, ale ja już oświetliłem to i już tak mało się będzie spawnować. Możemy ewentualnie pod ziemią.
Dobra, dawaj, chodź, yy, idziemy E, F, home, mhm.
Czekaj, ja muszę y, odłożyć
Dobra, no to Lagus tutaj będzie robił to, co tam chce, a ja będę sobie budował pokój nam będę budował.
pokój. Mhm.
Dobra, nie, dobra. Tak, o. Eee, tak. Ej, wiesz co, Lagus?
Co?
Nie chodź na razie w zbrojce, bo ona ci się marnuje tylko.
A no teoretycznie to tak. O, jest nasionko jedno.
Na razie nikt nie atakuje, do wiesz.
Dobra, mam trzy nasionka. Ej, a ty masz jeszcze jakieś nasionka?
Eee, no.
Nie masz? A na co wykorzystałeś te nasionka?
Nie, pięć mam nasionek, mam pięć nasionek.
Dobra, ja y, mam na razie cztery nasionka.
No to dziewięć.
No. Teraz będę miał pewnie dziesiąte. O, mam dziesiąte. Jedenaste.
Mm, dobra.
Dobra. I dobra, na home.
Ja tutaj trochę pobuduję sobie. Ja całe drewno tutaj moje... Mam już cztery staki drewna, wow. Dobra, robię.
Czekaj, ja muszę tam jeszcze postawić, żeby nie było, że dynia te, tędy rośnie.
Dobra.
By mi kaktus pewnie wyleciał albo coś.
Dobra, niech rośnie to. Ładnie, ładnie. O, mam dynię.
E, no to normalnie prokoksu jesteś.
Ej, może gdzieś tutaj postawię dynię.
E, możesz u mnie w pokoju postawić.
Ale ja świecącą, świecącą taką.
A... No to wiesz co? Nie, nie. Czekaj, daj mi je. Daj mi je, a ja mam fajny pomysł, gdzie je położyć. Czekaj, tylko tutaj coś zrobię. Żeby, wiesz, tutaj robię, mam taki fajny pomysł, jak to zrobić. Opa! Takie coś.
Mhm. I skrzynię po środku możesz dać jeszcze.
Takie coś. No, da, e, zrobisz mi skrzynkę? Albo nie, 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 poczekaj, ja tutaj mam dużo drewna.
Dobra, już. Wiesz co, ja coś zrobię tutaj fajnego.
No spoko, spoko.
Usunę te te, żeby nie przeszkadzały na środku te wszystko, co jest, te piecyki i ten, to ja dam w ścianę po prostu to wejdzie.
O, pa jak pięknie to wygląda.
No. Ja w ścianę to ładnie zrobię.
E, no, pa jak to pięknie wygląda, to normalnie to pięknie wygląda.
Mm. Nie musisz się chwalić.
Ale no Lagus, sam sobie zobacz, że to pięknie wygląda.
No wiem, że pięknie, bo przed chwilą zerknąłem na to. Nie, no żarty jakieś.
Co?
Wszystko mi się cofnęło, bo zapis świata był i lagi. Jak zawsze.
Aha.
Dobra. Czekaj, o, o.
E, mam lepszy pomysł, jak to zrobić.
Tyk, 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 tyk.
Ej, Jack... E, e, czekaj, Jack Lataren, czy jakoś tam to się nazywa?
U góry. O Jezu. Szmaragdy wkładaj do skrzynki, ja ci nie ukradnę, jakby co.
A, tam szmaragdy, to tam wiesz, mi niepotrzebne. Możesz sobie kraść.
O, dobra. Ładnie to zrobiłem?
Czekaj. A ja tu już tam na, do ciebie patrzę. Patrzę. No.
Jeszcze z drugiej strony chyba to zrobię, żeby było estetycznie.
Ale lagi na serwerze.
Wiem. Z lagusem przecież masz zawsze lagi.
Nie, nie zawsze.
W Brick Force też masz lagi.
No ale Brick Force to wiesz, gra taka.
Polecim Brick Force. <laughs>
No, polecam grę Brick Force. E, gra w niej od ilu lat, ale strzelaninka. E, kwadraty też są. Jeśli ktoś lubi...
No, y, to jest chyba połączenie Battlefielda z Minecraftem?
Jeśli... Mm, no coś w tym guście.
No. O, ładnie, ładnie.
Albo Counter Strike'a.
No.
O, i to jest teraz pięknie, no zobacz.
Czekaj, bo tu jest siedem, tak?
Nie no, pięknie. Co robisz?
A jak myślisz?
A, kolejne takie coś.
Ta.
O, a ja piję sobie herbatkę.
Naprawdę? Herbatkę pijesz?
Zdrówko, Lagus. No nie, no wiesz, nie ma to jak herbatka na nagraniu.
No.
Wiecie co, ludziska, ja na chwilę robię cięcie i za chwilę się widzimy. Dobra, ludziska, ja już jestem. Ej, Lagus, ale ładnie, prawda?
No, ładnie. Przepięknie można powiedzieć nawet. Ej, może zrób drogę z tego, z desek.
Wiesz co, Lagus? O, czekaj, zobaczę, ile się filmik nagrywa. A, osiem minut tam.
O, fajnie, już patrz ile wyrosło na farmie.
No. A!
Uważaj na kaktusy, bo one kują.
No wow, jakbym nie wiedział. Ile masz śmierci?
Mieczy?
Nie, śmierci.
Ani jednej.
A zabójstw?
Ani jednej.
Mhm. Ja też. Masz złoto lub żelazo cztery pożyczysz?
Uuu, złoto albo żelazo. Mam tylko jedno złoto.
Niko.
Wiesz co, trzeba pokopać.
Czekaj, myślę, co ja tu zrobię.
Trzeba kopać, Lagus. Nie ma co się obijać. Trzeba kopać.
Dobra! Dun, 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 dun. <laughs> Nie no, jak to wyglądało? Epicka muzyczka dla kopacza. Dun, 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 dun. Biorę żelazny kilof. Skończył się od razu. O, patrz co mi wyrosło.
Ej. Po malutku, po cichutku, do krainy krasnoludków.
Osoba online, dwadzieścia jeden.
Aha.
Nie obijać się, tylko pracować.
Ej, dopiero co spojrzałem sobie na Skype'a, a już mi normalnie spamią.
Pomóż.
Wiesz co, Lagus?
Pomóż. Żyj.
Słuchaj, po tej stronie jest moje łóżeczko, okej?
Po tej, dobra.
Tutaj będzie, potem je, po tej będzie twoje. Ej, weź jakoś zmień właśnie tą podłogę, żeby nie była taka stone'owa.
No właśnie robię to.
Tylko nie też, żeby nie była z drewna. Ej.
Ale dlaczego nie była z drewna?
No żeby nie było z takiego samego drewna. No może być z drewna, ale na przykład takie pomieszanie. Na przykład po środku takie craftingi lub piecyki.
Czekaj, czekaj, ja wiem, co zrobię.
Ja mam e, epicki pomysł. Po, ja mam po prostu... Nie, nie, nie. Weź, weź to, weź to rozwal. Weź to...
Nie, e, wiesz co?
Rozwal, rozwal to drewno.
I taki dywan fajny. Czekaj, bo mam następne drewno. Jeszcze mam inne drewno, spoks. No. A wiesz, co ja chciałam zrobić?
Co?
Taki dywanik.
Czekaj, nie, nie, nie. Weź to rozwal, weź to rozwal. Rozwal to drewno, jasne. O. I taki, e, i taki dywanik z craftingów.
Ładne. I nie, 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 bo teraz to będzie takie już brzydsze, czekaj.
Ale to czekaj.
To już będzie... Tutaj już będzie brzydko to wyglądało.
No, no spoko. Ale takie coś z craftingów. Weź to rozwal. Weź rozwalić te przednie craftingi. I nie wiem, yy, wiesz co możesz wsadzić?
O, lepiej wygląda!
A czekaj. A jakby tak by tutaj wsadzić... Yy, czekaj.
Ja.
Nie, to chcę. Snake. Ej, nie muszę trzymać shifta! Wii! Nie trzymam shifta!
Czemu? No spoko.
Mogę się mnie poprosić po prostu. Naprawdę? No teraz to to wygląda jak...
Mhm.
Nie powiem co.
No. No patrz, ładnie!
Nieestetycznie dla mnie, ale dobra. Jak chcesz tak, zrób.
No dobra, to, to zrób to, żeby było jakoś ładnie, jak ci się podoba.
Ładniej już było, wiesz z czego? Pokażę ci. Craftingi ładniejsze.
Weź z drewna, weź z drewna, no, z drewna, najlepiej.
Weź, to mam na... A, poza tym y, na górę.
Co?
Idź na górę, na górę idź.
Dobra! Y, ludziska! Yy, czekaj, ja się tak ustawię. I F jeden.
To da więcej żelaza, człowieku.
Czekaj. Dobra, no to zrób z kilka siekierek, ja tutaj poczekam tak na ciebie, okej?
Czekaj, bo lagi.
Czekaj, yy, czekaj, weź się ustaw przy tych drzewach. Ustaw się przy tych drzewach. Czekaj. Przybliżenie. Weź trochę bliżej się ustaw mnie. Trochę bliżej mnie.
O Jezu.
Czekaj. Ja takiego screena zrobię. Czekaj. I trzy, dwa, jeden, start. Okej. Jest ten screenshot? Jest. Dobra. Dawaj.
Czekaj, to idę na dół.
Ale ludziska, te drzewa nas normalnie rozbrajają.
Uuu, nie mam żelaza w ogóle.
Ej, ale ta wyspa wielka.
Wiem. Ej, ale naprawdę nie ma żelaza w ogóle prawie. Ty masz trochę żelaza?
Yy, czekaj. O, ludziska, widzicie? Widzicie tą mapkę? No. Yy, czy ja mam ten żelaza?
No.
Zero.
O, zwalę wszystkich niestety.
Weź, nie, weź, weź yy, kamienną.
A też dobre, no. No.
Nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Już to zrobiłam.
Czekaj, dobra, i dawaj, dawaj, dawaj. Ścinaj.
Czekaj już!
Nice.
Ludziska, tylko yy, u mnie. Ścinanie drzew dżunglowych, takich wielkich.
Uuu, siekierka poszła! Następna! Wow!
Ile jest tego drewna?
Czekaj, zaraz ci powiem, ile staków już mi wypadło z tego. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery staki mam.
Cztery staki!
Tak.
Ty wiesz ile to? Wiesz ile to? Wiesz ile to? Dobra, ja idę na homa.
Razy cztery teraz daj. <laughs> Uuu, kurde. To sobie wyobraź, cztery razy cztery, szesnaście staków desek.
Serio. No to ludziska, nam drewna naprawdę nie brakuje.
Jakby był sklep, to byśmy byli już milionerami.
No. Wiesz co, ja na chwilę robię cięcie y, ludziska i się za chwilę widzimy. Dobra ludziska, ja już jestem. Do której skrzynki?
W tej, co teraz grzebie.
Osiem staków!
<laughs>
Ludziska, to jest naprawdę piękne.
A wyobraźcie sobie, ludziska, że ja miałem około dwie skrzynie takiego
A gdzie?
czegoś. Tam, yy, ten.
Ej, Lagos, czemu ty tutaj od dołu ścinasz te kaktusy, jak w górę się tylko ścina?
Nie, bo tak to może ten, yy, co jest wyżej kaktus na tego, co jest na dole i, i nie będzie kaktusów. Rozumiesz mnie?
Nie. Ale okej.
Dla mnie to jest logiczne bardzo.
Mm, wiesz co, Lagos, trzeba iść kopać.
Yy, spawn w łóżku ustawiony. Dobra, kopiemy. To idź na razie kopać, ja jeszcze sobie zrobię kilka kilofików. Możliwe lagi, nie ruszaj się.
O, ja, ja poszłam sobie spać.
Ui. Wiesz, że bez sensu to zrobiłeś teraz.
Wiem. Ale poszłam spać. N- Nic nie, nic nie chcesz mi zrobić?
Czekaj.
Kochanie, czekam.
<laughs>
Czekam. Chodź do mnie. Chodź. Czekam.
Dobra, jak szczekasz, to dobra.
Czekam. <laughs> Czekam.
<laughs> No już.
Czekam. Czekam!
Czekałeś.
Ała! A!
Czekałeś. O, wy...
Ty, ja na ciebie czekałem. Lubię ciebie, Lagus. Śmietanka. Co do mnie celujesz? Aaaa! Boję się. Boję się ciebie. Boję. Ej, jaki by... Ludziska, widzieliście tego baga? Ty trzymałeś ten łuk w łokciu chyba.
<laughs> Uważaj, bo cię w, w ciebie szczelę. Mam ciebie na celowniku.
Ja ciebie też.
Już nie.
No.
<laughs>
No to chcesz się bić?
Czekaj, intro trzeba zrobić.
Czekaj. Nie, dobra. Mm. Wiesz co, wiesz co, Lagus?
Co?
Chodź się pożegnamy w tym pięknym, przy tym pięknym domku.
Czekaj, F. Czekaj, ja muszę coś zrobić.
No, moja głupia klawiatura. O. Dawaj. Ustawiaj się. Pani!
Czekaj.
Pani, ustaw się! Pani! No dawaj.
Spróbuj mnie teraz uderzyć. Próbuj mnie uderzyć. Zobaczysz coś.
Ty głupku!
Zobaczysz, co ci się wyświetli.
No widzę to na czacie!
<laughs> Widzisz?
Czekaj, ja ci jeszcze lepszy dam nick. E... Czekaj.
No znowu!
<laughs>
O, dobra, dobra, dobra.
F, title. Jesteś goły i wesoły elf.
Czekaj, ale i tak biorę to. I patrz, co napiszę. A możesz mi dodać w ogóle elf.
Dobra. E, ja mam lepszy. Król. Y, O, ły. Pa! Pa!
Król. <laughs> Nie no, teraz to zrobiłeś, ja, ja.
Czekaj. Tak. Czekaj, bo my się nazywamy youtuberzy, tak?
Co?
Czekaj, ja na chwilę zmieniam nazwę. Pa! Pa! No patrz na nazwę.
Co? Ty sobie zmieniłeś?
No tak. Nie, nazwę. Gildii.
Tak? Ty, zostaw, ale yy, ły, a jak się robi?
Pa. N- nie można ły, nie można ły. Ale gole L.
A jak zmieniłeś nazwę?
Yy, F tag.
F?
Ale ty nie możesz zmienić. Ty no możesz zmienić, ale nie zmieniaj. Nie, dobra, ja już zmieniam. Ja już zmieniam na nazwę.
Nie, fajna jest.
Na normalnie.
Czekaj, takie fajne. Ty no, nie da się.
Nie, bo dziesięć hard. dziesięć tylko możesz mieć dziesięć. Maksimum dziesięć, wiesz. Tego.
Ale to jest lepsze. <laughs>
Nie no dobra, youtuberzy. Nie będziemy tacy. Nazwy też.
Smutny jestem.
Dobra, nie, dobra, weźmy, ogarnijmy te nazwy.
Dobra, już ogarnęliśmy. O Jezu, trzeba F, C, Z, A. O dobra, zaklejmowało.
Ej, dobra, weź normalnie. O.
Ale ja wolę y, ten.
Dobra, ja jestem królem elfów.
Zostaw mi, bo...
Dobra, no to dawaj, chodź, żegnamy się, bo już odcinek je trwa. Wow, dwadzieścia sześć minut. Y, dobra, no to... Weź bez mieczyka, bez mieczyka. Same łapki. Samą łapkę.
Dobra.
No to... Dziś ze mną był pan Lagus.
Tak, go i wesoły na głos.
Tak. I tak. Dziś yy, yy, nie będę podsumowania, podsumowanie będzie w szóstym odcinku, ale tak. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie po więcej. Jeśli się podoba, kciuka do kciuka w górę dawajcie. No i to tyle. Pa, pa! Żegna się z wami, żegna się z wami Śmietanka i Lagus.
Pa, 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 macham wam na dobranoc.
No to na razie.
Pa, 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 pa.